Witam się bardzo serdecznie w gameplayu z gry Zagrajmy w Terraria. Oczywiście gram z Kacprem.
Cześć.
No i ciśniemy. <laughs> Na, na luźnym graniu w Terrarię.
Dobra, powiedz mi, co to jest.
Nie wiem.
Ja to stawiam. Lol.
A ja kopię.
Chyba, żeby te, te kulki to narobiły na to. Ty, no ja nie mogę, no ja nie mogę tym kopać.
Ale tak się zastanawiam, na czym polega ta gra tak naprawdę.
No też nie wiem. Chyba na za...
Ty, ja, ja, po ja tu niszczę chyba, czy coś. No mam już dwa takie.
Może se wziąłeś moje, albo ja ci dałem.
Nie wiem, mam dwa, no.
A nie wiem.
Ostatnio grałem, to miałem ten, jakąś pochodnię.
No też miałem.
Ale jak to wziąć?
Nie wiem. O, dałem ci. <laughs> Dałem ci tego dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
Ja mam...
Kurde, utkłem.
O fuck, po co mi to?
Nie wiem. <laughs> Kurde, nie mam żadnych do kopania.
Pochodnie mi daj lepiej.
Hmm, a ja, ja właśnie nie wiem, jak się da, dać. Nie wiem jak...
Właśnie jak się, jak się dać.
<laughs>
<laughs> No ja też nie mam pojęcia.
O, mędy koło mnie przyszły. O, mędy. Nie mam czym bić. Jupi.
Czekaj, pomogę ci. Jak ty nie masz nic w ekwipunku, lol.
Właśnie nie wiem czemu.
Ty, bo jak ginie się, to się chyba zostawia, wiesz? A ty kilka razy zginąłeś i...
<laughs> Ty też.
Ale ja mam dalej.
O, tu chyba twój grób.
Albo twój. <laughs>
No lol, ja nie wiem, czy ja na, na jakim playerze gram. <laughs>
Dobra, trzeba coś wybudować może. No bo w końcu to jest podobne jak Minecraft.
No a wiesz jak?
A coś tam.
Ten jak buduje.
Mhm. Ale...
Ja tak nie umiem.
O. Uwaga, coś tu idzie, trzeba ochronę zrobić. Tylko...
Jak ty budujesz?
Normalnie, musisz mieć kawałki z czegoś, żeby z czegoś coś zbudować.
O, zbudowałem! <laughs>
Ty oszukujesz, bo ty latasz.
No właśnie nie wiem, czemu ja latam.
<laughs> Nie wiem, czemu ja latam.
Może ja jakiś zmutowany jestem.
Chyba no.
Ty, no klocki mi się skończyły, no lol.
Czekaj. No ja mam sto osiem, ale...
No ja mam, ale nie mogę nic położyć. Nie mogę. No nie mogę. Zbroję mam, no wow. Ja chcę jakiś...
Czekaj, to trzeba...
Kurde, jak miecz tu mieć w dupę.
Kurde, spadłem, lol.
<laughs> Zdejmę sobie zbroję. Aha, zbroję sobie zdjąłem. O, bluzkę sobie.
Czekaj, jakieś... Jakieś wejście trzeba zrobić. O lol.
E, co to? Czyj to pomnik?
Nie wiem, kogo to jest.
A, twój, mister Boruch. Zapi...
Ja nie widzę. Aha, report.
<laughs>
Edit.
Dobra, zabiję tego.
Zabij go.
A nie, on chyba mi życie bierze, a nie ja jemu. No lol, nie mogę go zabić, ty.
Szybko, bo ja coś edytuję.
Siema.
Siema, siema.
Ty nie ma!
Co nie ma?
Terrarii.
To nie wiem, musisz znaleźć sobie.
E, no nie mogę tego zabić, ty, ty, ty możesz, ja, ja nie mam broni, człowieku.
Wiem, mucę to.
Jeszcze poszukam.
No raczej.
To są chyba, żeby ptaki na to narobiły jakiś pomnik.
Kacper!
No.
Weź go na chwilę. Z escape'a. No gitara.
No. Przychodzi i drze się.
Drze mordę. <laughs> Ty królik jest.
O, ja raz jednego dzisiaj zabiłem i łeb mu odpadł.
<laughs> Czemu ja nie mogę latać?
Nie wiem. Ja mam jakiegoś zmutowanego ludka.
Tylko nie może...
Ty, no nie mogę go zabić. Czemu ja nic nie mogę?
Bo jesteś nobem.
Jeszcze raz na tego serwa wbiję, człowieku.
Ty byłeś hosterem, więc go już nie będzie chyba. Nie no, będzie, dobra, będzie. Będzie, będzie. Czekaj, buny, on ma pięć hapsa tylko. Zaraz będzie noc, fuck.
Swo- To zmienię zaraz ten na dzień.
Spoko, spoko. <laughs> Zabiłem go.
<laughs> Królika.
Na hita. Dobra, idę dalej zobaczyć, co tam można wybudować sobie.
O, mam nareszcie rzeczy, haha. Ja miałem, jak, jak, miałem jakiegoś zmutowanego.
O, chodź. Aha, wiem dlaczego. Bo stałeś się zombie.
A, i zombie umie latać?
No. No raczej.
Gonię cię.
Chodź, robię tu wejście.
Minąłem właśnie tą chatę. <laughs> E, no co? A tu mam bronię, dobra.
W końcu masz normalnego ziomka.
<laughs> Złomka.
A możesz latać?
Nie mogę.
I dobrze. <laughs>
<laughs> No kurde.
Ty drzewo niszczysz.
No. W spód, drze- w spód drzew muszę walić.
Ty drzewo.
W spód. Aż się rozwali. Muszę na spód drzewa klikać, żeby to się rozwaliło. Dać dzień, czy co?
No raczej nie.
Kurde, komendy mi się skończyły. Help. Y, y, Zara. Jaka to komenda była? No gdzie ta komenda? O.
O, jest gitara, ale ładna. Zżryj to. Chodź tu, wbijaj.
Jakieś...
Wykop sobie dziurę i... Albo czekaj, ja ci zrobię tu.
A, ciecie mnie atakują. Z obu stron mnie chcą brać.
Ja ci zrobię wejście. Gdzie on to jest?
O! Jakieś menele pospolite.
Ja bileją mnie.
No pa jakiś... Pa jedno życie mam.
Zginiesz zaraz. Jest. Czekaj, trzeba wejście zrobić.
Jeszcze tam na górze menel stoi.
Zaraz zginie, zaraz leci frajer.
Mam tylko dwadzieścia procent życia.
Uważaj!
O! Ten za jednym zamachem go zdjął, <laughs> skubany. Jak tu żyć?
Palata, palata.
<laughs> Masz ten pomnik.
Tylko ja nie wiem, jak to rzucić, jak to położyć. O, mam, patrz.
<laughs>
Dawaj coś wybudujemy sobie fajnego. Trzeba...
A jak tu życie zdobyć?
Trzeba grzyby zabijać. Mushrooms.
A to mam jednego grzyba.
To zjedz go.
A jak?
Normalnie. Weź sobie go i zjedz.
A. O, idą, idą. Pa ile ich idzie, pa ile ich idzie.
Ja
Ty, na górze, na górze. <laughs> Nie mam nic do stawiania, a nie czwórkę da się stawiać? O, postawiłem, widzisz? Drzewem.
Widzę, widzę.
Kurde, o. Tam, tam będzie toaleta.
Właśnie tam na górę i buduj. No.
No co jest? Myszka nie dosięga.
<laughs> Myszka nie da się. Czekaj, trzeba takie ładne wejście, żeby tam...
Gdzie basen trzeba jakiś zrobić?
Mam, masz, mam... Mam, czekaj, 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 czekaj.
A teraz jak zejść?
Co, nie masz już nic do budowania?
Mam. dwadzieścia osiem.
Ja mam jeszcze trzydzieści pięć. Trzeba expić, no co, trudno.
Schody robię, kurde. Do nieba.
Jak ci się skończy, to mów, to ja pomogę ci.
Dobra.
Czekaj. <laughs>
<laughs> Ptaki będą na to robić.
A to gówno włazi tu. Już tu chłopie można, to jest podobne do Minecrafta, to można taki świat odrypać, że masakra.
No.
Masakra.
O, jeszcze dwa mi zostały.
<laughs>
No już nie mam. <laughs> O, Menel, ty, ty!
Idzie no. Zaryb go. Ja mam tu gwiazdę, co to jest?
Nie wiem. Weź poklikaj gdzieś na coś.
Klikam i... <laughs>
<laughs>
Nie wiem, do czego to służy, ale... Schody do nieba. Ty jedenaście mam, trzeba zjazd zrobić.
No. Szkoda, że nie mam tego latającego.
No.
Nad głową ci coś zwisa.
Chyba ty. Dobra, mam drewno jeszcze siedemnaście. Ma się tego expa.
Ja już nic nie mam. O, oprócz jakiejś szyszki.
Dobra, idę na górę coś pociechać.
A to tamtą stroną chyba będzie trzeba przejść. Ty no. <laughs> Idę jakieś drzewo wziąć.
Coś idę. Drzewo ładnie się ten
No.
zarobi.
Kurde, nie sikierą brałem.
Tam, tararam, tararam.
A, oj.
Moje drzewo, zostaw. <laughs>
Nie, to moje.
Majne, szajne.
O, dzięki za dwie szyszki. <laughs> O, idzie menda.
Zabiję, zabiję, zabiję.
No, przeskoczyła mnie. No, następna idzie, co za...
Szyszkę mam właśnie, uluj drzewa.
Znowu mnie sikierą biorę.
Ty nie mam już gdzie drzewa ten składować. Czekaj, pięć.
A weź sobie escape.
Szyszki.
Escape i tam masz takie te, te, te.
Aha, aha, dobra. Wywąd z tym gównem. Ty, mam ten, pochodnie.
No, można jakoś zrobić. Tylko trzeba coś tam mieć.
Ja mam.
O, znowu idzie.
Z drzewa się robi i z gel jakiegoś.
Gel. Co to gel?
Mam, mam gel. Tylko nie wiem, jak ci dodać. Ty, czekaj. Ty jak tu uzyskać na przykład helmet? Helmet mam. Jakieś miecze mam, ty, lol.
No, nie wiem. A też to mam, to nie wiem co to. O, pochodnie mogę zrobić.
Ja też.
I stół mogę zrobić do naszego domku.
A wiem, o co chodzi. Mam dwanaście. Chodźcie na górę. Chodź na górę.
<laughs> Dobra.
Rozumiem, rozumiem. Tutaj się coś, coś się expi, coś z czegoś, coś się robi. O, to jest ciekawe.
Tak jak w Minecrafcie.
Nie, w Minecrafcie się nie robi czegoś z czegoś.
Ja, da się w tym zrobić coś.
Ale robisz, nie? Ale tam z czegoś czegoś robisz też?
No, z, na przykład z drewna skrzynię jakąś.
Łe, no to dobrze.
<laughs>
Daj pochodnie gdzieś tutaj postawimy. Nie tutaj. <laughs>
Dobra. Nie wiem, jak ją zgarnąć.
Bierzesz prawym. Zabrałem ci. Czekaj, czekaj, czekaj. Escape. Pochodnie. Gdzie mam? Ty, gdzie mam pochodnie?
Ile masz pochodni?
Na razie jedną. A miałem więcej i zniknęło.
Z- zaczekaj, dam ci. Masz, rzucam. Kurde. Wiesz.
Dzięks. Dobra, idziemy tam robić.
No, co za niebieskie mędy. Gdzie ja mam drewno?
Zombiaki!
Oż ty.
Teraz mamy broń, możemy ich zarypać.
No, patrzaj.
Uwaga, plecy.
Żyj.
Ale ha... Żryj gruz, cyganie.
Cyganie. Ma sto hapsa. Znaczy sto ogólnie, ja też mam sto chyba. Dobra.
A ja? Nie wiem. Ja mam siedemdziesiąt jeden. Mm, co, jakich tam... A, dobra, buduję. No patrz, jak oni tam wchodzą.
Nie wiem. Oni są pro.
Hakerzy jacyś. No dźgam go i dźgam.
Czekaj, ile on ma hapa?
O, uciekł.
Coś leci, uwaga.
Co to?
Nie wiem. Flądra. <laughs>
<laughs> Samolot. Tu sto pięćdziesiąt. No pa! Trzeba tam trochę do góry to wziąć. A, w oko go dźgnąłem.
Mordy mu. Ja zginąłem. Wszystko straciłem. Lol. Lol.
Mnie jeszcze ten, ten oko. Mnie to jeszcze oko atakuje.
Oko Saurona. Dobra, ja idę do ciebie już. Nie mam nic.
No nie, też zginęłem.
No i tak się zdarza.
Jak się odrodzić?
Normalnie. Po polsku. Po polsku.
Kurde, ciemno.
Są tu, są tu dalej. O, to gdzie ja mam to wszystko? Swoje. Tu jakieś drzewo widzę? Mam drzewo. Jedno.
O, znalazłem twój stary grób.
No. Jakieś... Koleś ma czterdzieści pięć hapa, dużo. Dobra, dead.
No, to oko.
Ile to ma? Jeszcze szesnaście ma, osiemnaście. Uważaj. Chodź, chodź, chodź.
No, jak one tam wchodzą?
Nie mam pojęcia, nie?
O, zabiłem.
<laughs> Dobra, twórz coś. Masz coś?
Zaraz zobaczę.
A nie wiem, jak oni tu wchodzą. Dobra, no to moi kochani, komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Oczywiście grałem z Kacperem. Już się pożegnał, Mendo.
Dobra, na razie.
<laughs> No na razie, hejka.